Jesteś pewny, że powinniśmy chodzić po ulicy z tym czymś?
Każdy tej nocy wygląda jak niebezpieczny świr. Wtopisz się w tłum.
A ty na co się gapisz?
Chyba dotarliśmy.
Wiesz co, zmieniłam zdanie, wracam do siebie.
Hej, mieliśmy umowę.
Czemu w ogóle mnie tu zabrałeś? Nie możesz sam tego załatwić? I o co chodzi z tym czymś?
No cóż, to jest kosa. I mówię ci, dzieciaku, tylko na ciebie mogę liczyć, że to wykonasz.
Dobra, niech będzie. Cóż, próbowaliśmy.
Słuchaj, młoda, nie mamy cukierków.
Czekaj, co?
Słuchaj pan, jesteśmy tu po...
Ha? O, przyszliśmy na tą imprezę. <laughs>
Dawaj to.
Wybacz, wciąż staram się to zrozumieć, ale powtórz, czemu tu jesteśmy?
Przyszliśmy tu po trupa.
Jesteś pewny, że to tutaj jest bardziej obleśnie niż strasznie? Jezus Maria, co tu się stało?
Biedaczek.
Jasny chuj. Okej, nigdy więcej tego nie rób.
Hej, ucisz się.
Nie, dopóki nie powiesz mi, o co chodzi. I kto to był?
Mówiłem, że przyszliśmy po trupa.
Chwila, mówisz teraz na serio?
Słuchaj, Hayley, nasza rodzina ma wiele tajemnic, o których nie mogę ci teraz wspominać. Póki co, musisz mi zaufać, okej?
Dobrze, więc to nasz trup. Co teraz?
Skończymy z nim.
Okej.
Masz, weź to.
Więc co, ja mam się na niego z tym zamachnąć, czy jak?
Co, masz zamiar go tym szturchać?
Ej, daj spokój, dalej tego nie czaję.
Hej, bądź cicho. On nie może wiedzieć, że tu jesteśmy.
Wybaczcie, ale kim wy jesteście? Więc...
Ja...
Słuchaj, przyszliśmy zabrać cię na drugą stronę. Byłoby miło, gdybyś współpracował.
Nie, dzięki, ej, nie trzeba.
O co chodzi?
Nie mam na to czasu. Hayley, rób swoje.
O, no tak. Zrobiłam to?
Dałaś mu stąd uciec!
Co? Niby jak to moja wina?
Uh-oh.
Patrz! Hej, stój!
Zostaw mnie!
O-o.
O, nie wiedziałem, że tak potrafię. Ej, stój! Hej! Coś ty mi zrobiła! Dopadnę cię!
Ta, nie słyszałam końcówki.
Nieźle, młoda, nieźle. Widzisz, nie było tak źle, co nie?
Tak myślę, w sensie było to dziwne, ale Ciekawe.
Świetnie. Następny cel jest niedaleko.
Co? Nie, poczekaj, możemy zrobić przynajmniej przerwę?
Nie mamy czasu na przerwy. Od dziś jesteś jedną z nas.
Co?
I to nasz obowiązek trzymać tę ulicę z dala od... Zgoda. Gdzie teraz?
Mam znajomą, co tu pracuje. Lubisz chińszczyznę, prawda?
Jak ci pasuje, dzieciaku?